Hej wam, cześć. Dzisiaj próbowałem jeszcze Szarika trochę poszczotkować, <laughs> ale on ma dzisiaj normalnie taki dzień, że nie może usiedzieć normalnie w miejscu. Ale trochę mu tamtego ściągnąłem. Fela. No on też wiadomo, sam też ściąga. No, Szarik, co ty dzisiaj taki jesteś? Ty lubisz drapanie. Chodź, Szarik. Chodź. Chodź. No dzisiaj coś nie idzie z nim ujechać. Szarik, chodź tu grzecznie do mnie. No chodź. Czemu mi uciekasz, co? Dobry pies, tak. O. Tu ma najwięcej. No zazwyczaj jak go wyczesuję, to to jest rozłożone na kilka dni. To nie Szarik? No, widzisz ile? No, kury nawet przyszły się popatrzeć, co się dzieje. A ty, Fela, już byś przeszkadzała. No, teraz dopiero trochę widzę, bardziej można podziałać. Fela, nie właź na niego. Dobrze wiesz, że on tego nie lubi. Trochę lepiej już wyglądasz. No, przeszkadzasz, Fela, przeszkadzasz. Ej, ale mnie to możecie nie gryźć, co? Możecie się trochę uspokoić? Halo? Nie bardzo. Fela.
No w takim tempie to ja to będę robił jeszcze przez tydzień następny. No. O, cześć. O. Udało mi się trochę z ogona. Już ogon ma praktycznie, no może tam widać tak, że ta sierść jest trochę inna. W tym miejscu, co miał to dziabnięte. Przez jakiś czas łyse, ale jeszcze jakiś czas i się nawet nie pozna. Halo, proszę tu przyjść. Szarik. Jeszcze trochę bym cię chciał zrobić. Jak dobrze pójdzie, to może jutro skończymy. Następnym razem trzeba będzie spróbować bez Feli. Może pójdzie jakoś lepiej. Ale dobra. Już wygląda lepiej Szarik, tak? <laughs> Tak, teraz możecie się pobawić. Zobaczymy, co tutaj Szarik w ogóle wyprawia. Hmm? Co ty tutaj kopiesz norę sobie? Tak? Aha. <laughs> Chciałeś mieć norę, żeby się tu położyć. Ale widzę, że Fela ci nie daje spokoju. Tam widzę ładną sobie wykopałeś dziurę. I co tam będziesz tam mieszkał, Szarik? Hmm? Będziesz tam mieszkał? <laughs> O. Kłudłów się trochę uzbierało. Dobra, to co? Na dzisiaj tak już więcej nie zrobię, bo Szarikowi widać, że się już znudziło. O, ja jestem cały brudny. Muszę się otrzepać. Tu Szarik wyciągnął znowu jakiegoś... No, widzisz? Bo to Szarika jest. A ty próbujesz mu to zabrać.
<laughs> Ona ciągle mu się odgryza. Fela, Fela, uspokój się. Dobra, to co? Dzięki za oglądanie. Tak. Ale ty masz tych kudełów, nie? A nawet nie jesteś jakimś huskim. To dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.